Witajcie, to ja, MrProCJ, a to poradnik, jak pobrać, zainstalować oraz spolszczyć grę pod tytułem Aion. No, do tego manewru będziemy potrzebować wejść na stronę Infinity Aion, link podam w opisie. Gdy już wejdziemy na tą stronę, klikamy Accept oraz na początek się zarejestrujemy, więc klikamy tutaj, Register, wpisujemy swoją nazwę, maila, hasło, potwierdzamy, wpisujemy jeszcze raz hasło i klikamy Submit. No, zarejestrujemy się inaczej. Później klikamy Connect, pobieramy launchera. Tu macie do pobrania, on tak wygląda, zaraz wam pokażę. Który to był? No, dobra, i będziecie mieli tutaj, tylko pobierzecie, zainstalujecie. No, pokażę wam chociaż. <laughs> No, instalujecie go tutaj. Gdy już go zainstalowaliście, odpalacie go. Poczekamy. O. I macie tutaj, ja już mam zainstalowanego Aiona. Klikacie, tutaj będzie Aion. Macie tu inne też gry. Nas interesuje gra Aion. Klikacie, tu będzie download, moim zdaniem. Chyba tak, to będzie download. Ja mam już to pobrane. Dobra, ustawienia. Jak tam ustawienia? Tu zostawiamy tak, tu tak i tu tak. Ta gra ma 11 czy tam 16 giga, więc radzę wam tą grę zostawić na noc, żeby się pobierała, albo jeśli chodzicie do szkoły, no to zostawić ją na czas lekcyjnych. Dobra, gdy już my ją pobrali, możemy wybrać spolszczenie. Też podam link. Wybieramy folder tam, gdzie jest Aion. W domyślnym to jest C Program Files. No i Aion. A następnie otwieramy launchera. Z launcherem będzie tak, ja już mam ustawionego. Jeśli go włączycie pierwszy raz, wyjdzie wam taka ikonka z jakimiś tam plikami. Musicie wybrać folder, to był bin, bodajże, zaraz sprawdzę. D, Program Files, Aion EU, to chyba tak, bin. I tu wyjdzie wam jedna ikonka i klikacie na niego i klikacie OK. Później wam wyskoczy takie coś. To jest już właśnie najważniejsze pole. Odpalacie grę, klikając Launch. Ja tego nie będę robił, ponieważ bardzo mi laguje system i nie wiem, czemu ta gra mi się długo włącza. Oraz tu powinniście mieć wszystko dobrze, tylko nie wiem, czemu ja mam tu X, a wszystko działa idealnie. Dobra, a więc na tyle. Tu mam instrukcję, ale to nie będę wam ją dawać, ponieważ tą instrukcję robiłem szczególnie dla kolegi.
No, jeśli spodobał wam się filmik, dajcie łapkę w górę. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. <laughs> No, do widzenia.